Cześć!
Witajcie na kanale Marzena.
I Marek. A my jesteśmy dzisiaj, w czwartek, pod szybem. <laughs> A jest w ogóle rano.
Przy szybie jesteśmy, szyb prezydent, bo tu kiedyś na tych terenach była.
Kopalnia, tu mój dziadek pracował. Okolica zrewitalizowana. Szyb oryginalny, bardzo atrakcyjny. Tam w ogóle na górze jest taras widokowy, kiedyś tam byliśmy.
No to co, Marek? Idziemy.
No, ale zamknięty jest chyba teraz.
Nie, on jest otwarty, on was wrabia.
Nie.
A jak będzie otwarty, idziemy?
On jest zamknięty. No to ty wejdziesz i ja ci znowu będę machał. I wtedy będzie proporcja, jaki jestem malutki.
Nie, Marek. Nie, jest teraz tak, wyzwanie. Jeżeli...
Ale ja mam zakupy.
No to ja też mam zakupy, kochanie. Czyli jak będzie szyb otwarty, podejmujemy wyzwanie.
Jakie?
No, że wchodzimy na górę i widzom pokażemy widok z góry.
Dobra. No to idziemy.
No ale <laughs> widzielibyście jego minę teraz. Idziemy tędy?
Faktycznie, to on jest otwarty.
Chodźcie.
A bo się już to widziała, że on jest otwarty. To jest nie fair, no ale wiesz co? Jeśli teraz będziemy tarabanić się...
Słuchajcie, to jest zaledwie kilka pięter w górę. No ile to może być?
Nie wiem, jak będziemy na górze, będzie słychać, jak będziemy sapać.
Łapkę w górę dajcie. Idziemy. Słuchajcie, jest otwarty. Marek tutaj ściemnia. Potraktujemy to jako gimnastykę. Słuchajcie, wchodzenie po schodach to jest super gimnastyka. No i jest. Szyb prezydent, wieża wyciągowa.
Dobra, daj ci kamerkę, proszę, ty idziesz pierwsza.
Dobra, to chodźcie.
I dotarliśmy. Na nie wiem, które piętro.
Nawet tak bardzo nie zasapani, chociaż kondycja już powoli siada, tak.
Siadła. Dobra, nie będziemy nudzić, proszę.
Jesteśmy na górze, zobaczcie, co tutaj widać z tego szybu.
Tak wygląda.
Panoramę naszego miasta i nie tylko.
Ty, faktycznie on przeszedł ten gołąb.
No tak, one przychodzą mówić i...
Ale tam jeden skończył marnie. Dobra, to widoczek teraz. No, widać mnie od dołu teraz. Zamknij się.
No i jak było?
Pięknie.
Bardzo fajnie?
Super. No, że obsrane są te przez gołębie. Poręcze.
No, normalne.
No ale tu na dole tak nie.
Czyli piąteczka, wyzwanie zaliczone.
Dwa.
Idziemy do domu. No i witajcie ponownie. Dzisiaj robimy obiadek. Dziś na obiad robię coś po raz pierwszy. Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy nie robiłam tego dania, które sobie umyśliłam. Będzie to lasagna. Różne przepisy w internecie krążą. Spróbuję zrobić taką lasagne z beszamelem, sosem beszamelowym i z wersją tego makaronu, ale nie gotowanego. Czyli taki makaron surowy, który dochodzi do siebie <laughs> w czasie pobytu w piekarniku. Pokażę Wam teraz, jakie składniki mam, a później zobaczycie znowu w przyspieszonym tempie, jak to robię. A na koniec powiem Wam, czy mi to wyszło i czy było dobre. No i to składniki. Oczywiście do lasagne mięso mielone, ja mam mięso wołowe, no jest chude, lubimy. Do tego oczywiście płaty makaronu. Makaron lasagna, zobaczymy. O, without pre-cooking. O, czyli powinno mi wyjść, bo czasami się obawiam, znaczy zastanawiam się nad tym, czy nie będzie po prostu twardy, czy to w ogóle zmięknie w trakcie, ale dobra. Puszka pomidorów, do tego koncentrat pomidorowy, ale nie wiem, czy użyję. Przyprawy bazylia, oregano, mozzarella do posypania na górę, no to jest mi potrzebne do sosu beszamelowego, mleko też, oliwa z oliwek troszeczkę i do podsmażenia cebulka i 3 ząbki czosnku, no i masełko. No to co? Zabieramy się do pracy. Wy tradycyjnie proszę o łapkę w górę, żeby mi wyszło.
I oto lasagna. Pierwszy kawałek już wykroiłam. Fajna, prezentuje się dobrze. I szczerze powiem, że smakuje mi po wyjęciu z piekarnika. Trzeba ją zostawić gdzieś na 20 minut, żeby tak doszła do siebie. Fajnie się ją wtedy kroi. No to co? <laughs> Chyba mi wyszła pierwsza lasagna w życiu. Smacznego! Siadamy i jedziemy.
Marzenka z auto kupiła.
W innym klimacie.
Słuchajcie, Marzena kupiła Volkswagena, ale oldschoolowego.
Wiecie, jeździłam jeszcze, znaczy jeździłam, jak tu jechałam. Ale już ma swoje lata.
Ile to auto muszę?
<laughs> Czekaj, muszę się przyzwyczaić w ogóle.
Tu jest przecież ten.
Czekajcie ludzie, bo wiecie.
A ja pasy muszę zapiąć, uwaga. O, panie, chodzi jak żyleta.
Czekajcie, muszę teraz przemyśleć sprawę. A czy ja mam...
A światła?
Nie, światła mam dać?
No oczywiście.
Wiecie co? To jest takie oldschoolowe autko. Bardzo fajne w sumie. Czekajcie, bo wiecie, ja tak nie mam wyczucia jeszcze.
Ej, uważaj.
Bo przyzwyczaiłam się już do...
Dobra, już jadę teraz, trudno. Już przyzwyczaiłam się do prowadzenia auta, czekajcie, dwójka, właśnie, z automatyczną skrzynią biegów.
No właśnie.
<clears throat> I tak szczerze mówiąc, już ponad rok nie jeździłam takim autem. Ale spoko. Chyba tego się nie zapomina, bo przez no, kilkanaście lat ładnych, chyba też z 18, jeździłam samochodem. No wiecie, o, i już zgasł mi.
Ej. Załącz go.
No widzisz, nie mogę gadać.
Nic się nie stało. No tak to właśnie jest, jak ktoś jeździ automatem, a potem się przesiada na manualnego.
Nie, i po prostu, wiecie, troszeczkę tak, trzeba sobie umieć wyczuć.
Dobra, teraz może skończymy nagranie, bo Marzenka jedzie i wiecie, będzie bez gadki, o.
Tak, byle szczęśliwie dojechać do celu i... Okej. Dobra, dwójeczkę może mu damy. Ale fajnie, fajnie. Naprawdę podoba mi się w ogóle te dźwięki, bo to jest w ogóle, nie wiem, no jak się ktoś zna, to jest diesel. I diesel po prostu zupełnie inaczej ten silnik pracuje. On tak turkocze,
Klekocze.
klekocze, turkocze. I to też jest taka różnica. W ogóle te odgłosy tutaj,
No właśnie, czy wolicie auta benzynowe, czy na ropę? Czyli diesle, czy benzynę, no.
no, myślę, że to nie ma znaczenia, co się wlewa, chociaż właśnie ten stukot silnika, ale przepraszam, że się wtrącę.
Nie no, ma znaczenie. Ale... Uwaga, stop teraz. Uwaga, uwaga.
Ja wiem, że stop, znaki widzę, to, że ja rozmawiam, to nie świadczy o tym, że ja znaków nie rozpoznaję, nie widzę. Ale tu chodzi o to, że ja już przez, no Marek mnie namawiał właśnie do auta z automatyczną skrzynią biegów. Absolutnie nie. I słuchajcie, jak teraz już jeżdżę właściwie rok,
I kto miał rację? Dobra, teraz się koncentrujemy.
tu też jest stopek,
No i się widzimy w lusterku i tam coś jedzie zresztą.
jedzie i to nie jedno.
Czyste. Dobra.
Słuchajcie, to już bym chyba, no, nie zamieniła tego, tej automatycznej skrzyni biegów na nic innego. Jest naprawdę...
A ja zawsze mówiłem, automat jest najlepszy.
Ale ty mówiłeś, Marek, a co najlepsze, ty w ogóle nie jeździsz automatem.
Jak to nie? Jako pasażer zawsze.
Jako pasażer, także... <laughs>
O, i czyli napiszcie jeszcze w komentarzach, czy wolicie diesle, czy na benzynę i czy automat, czy manualne.
Jeżeli jesteście kierowcami.
O właśnie, no chyba ktoś jest kierowcą z widzów.
Tak.
O, tu jakiś Benek był, co mało nie spadł z rowera.
Jeżeli jesteście kierowcami, to właśnie. Także ja cofam moje słowa, zarzekałam się, że nie, nigdy żaden automat.
Czerwone.
Tak, wiem. A teraz naprawdę jest to super wygoda, szczególnie wiecie, w takiej jeździe, o, na czerwono.
Miejskiej.
Tak. No, może.
W ogóle, o, nie trzeba pamiętać o tym, o hamulcu.
Tak. Hamulec, słuchajcie, ręczny, ale jest fajnie. Nie jest jakieś takie awaryjne, wam powiem. No, ale... No, tak, i trzeba było troszeczkę go, że tak powiem, zliftingować, gdzieś tam botoks, wiecie, wymienić coś tam.
Ale ząb czasu już go dziabnął i trzeba było naprawić.
Jak to...
Auta się starzeją, człowiek też się starzeje. Dobra, koniec tych wywodów.
I na miejscu.
Jesteśmy na miejscu, zajechaliśmy.
Ale słuchajcie, auto zgasło drugi raz.
Naprawdę! Słuchajcie, jak zawoziłam go do mechanika, to on mi nie zgasł ani razu, nie? Ale czekajcie.
Ty mu gaz, on ci zgasł.
On mi zgasł, także fajne są auta oldschoolowe. No ale chyba bym nie zamieniła teraz już na to mojego automatu.
Tarau.
No, jesteśmy?
Jesteśmy na wizji.
Jesteśmy na wizji, słuchajcie, ostatnio w filmiku mówiłam wam o porządkowaniu szafy na jesień.
Moment, gdzie tu się światło robi?
Jesień, zimę. No i okazało się, że brakuje trochę nam właściwie nie rzeczy, tylko butów.
Michasi.
Szczególnie buty dla Michasi, no. A ten
I kupiliśmy wszystko, tylko nie buty, jak się okazało.
Właśnie, no, także przed nami jeszcze trasa.
A w ogóle co kupiliśmy? Jakąś spódniczkę. Jedną spódniczkę, drugą, a Marzena jeszcze ma spódniczkę trzecią jakąś.
Ale to spódniczki są
Czerwona, niebieska i kosmiczna. Michaśka, będziesz to? Bo ja muszę pasek mieć.
szczególnie ważna. Ważna jest kosmiczna, bo się przyda. Słuchajcie, następny vlog.
Aha, moment. Dobra, następny vlog. No mówisz śmiało, ja to nagrywam.
No ja wiem.
Ciągiem.
Następny vlog już będzie z...
No właśnie, skąd będzie następny vlog? Na pewno nie będzie z Katowic, na pewno nie będzie z Chorzowa.
Nie, będzie. No, to będzie środę.
A no po trochu.
Także spokojnie.
Aha. Właśnie.
Marek już uprzedzam.
Spoileruję, jak to Marzena by powiedziała.
Mhm.
Patrzcie, ta koncentracja na twarzy. Dobra, gaszę światło. Patrz, auto tu jedzie, ale to on sobie swoim pasem jedzie. To co, żegnamy się z widzami? Uwaga, Marzenka się wbija w pas.
A wcale to nie jest takie proste, nie?
Bo teraz dziki tłum jedzie, bo wszyscy wracają. Dobra, to ja się pożegnam za Marzenkę dzisiaj.
Wszyscy wracają z galerii, dziękujemy za oglądanie.
Dzisiaj to tyle, dajcie łapki w górę, napiszcie miły komentarz, albo niemiły. <laughs> Nie no, miły.
Nie no, zawsze miły.
No i widzimy się w środę.
<laughs> W ogóle widzowie bardzo dużo miłych komentarzy piszą. Dobrze, to kończymy.
No i widzimy się w następnym odcinku.
To na razie, pa!
Pa! I gasimy światełko. Pyk i pyk. I nastała ciemność.